Witam serdecznie w kolejnym odcinku z gry Amnezja. Coś czuję, że to będzie ciężka przeprawa. Co tu się działo w ostatnim odcinku? A tak, chłop mnie gonił. Dziękuję za wszystkie komentarze, oceny pod filmem. I robimy tak, jak było. Informacja. Schodzimy do podziemi i tam będziemy szukali urządzenia do naszej drylarki, do, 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 do wiertła. O. Dobra. Idźmy powoli. Schodzimy na dół. Tu nie byłem jeszcze. Olej się skończył. Dobra. Cyk. Idziemy dalej. Zobaczmy, co tutaj.
There's nothing left. Everything is gone.
Okej. Bierzemy krzesiwo. Notatka. Cegła. Ja się cały trzęsę. Jest ledwo minuta, a ja już mam... Ja już się cały trzęsę. Zobaczymy, co my tu mamy. Kolejne krzesiwo. Jeszcze jedno. Okej. Skrzynia jest. Jest i... Oj. Przepraszam. Już wracamy. Kolejne krzesiwo.
Okej. Idziemy. Idziemy. Teraz tu. Zamykamy. Dobra, tutaj coś mam. Jeszcze nam brakuje. Okej. Wychodzimy stąd. Okej. Na razie go nie widać. Może go nie będzie w ogóle. Jest, mamy kolejną rzecz. Sprawdźmy, czy tutaj nic nie ma. Jest. I tam do góry jest. Spróbuj, spróbujmy to jeszcze zebrać. Dobra, mamy. Tutaj. Zróbmy to. To jest to? Chyba. I mam to. Okej. Do czego mi się to przyda? Czy ja gdzieś... Co ja mam wysadzić? Tutaj wszędzie byłem. Tutaj byłem, tutaj byłem. Czy ja coś ominąłem? O nie, najgorzej. Nie wiem, gdzie mam iść teraz, szczerze powiedziawszy. Ale idziemy.
Oj kurwa.
Please, let me go. I won't tell anyone, I swear. I just want to go home.
Idę stąd.
No! Get away from me! Leave me alone!
Dobra. Idziemy. To pewnie trzeba będzie wysadzić. Nie? To ja myślałem, że to jest... Nie rozumiem. O co tutaj chodzi? Czy, czy ja może coś źle robię? Nie wiem. Słyszę cię. Może to nie jest ta mikstura. Bo tam była jakaś druga. Idziemy. Cały czas tutaj sprawdzam, czy czasem nas chłop. Dobra. Na razie. Słyszę cię, dziecko, dziecko drogie. Ale czy ja wiem, czy takie drogie? Dobra. To może być to.
Kurwa. Chyba się coś przebudziło. Niedobrze. Skoro się coś przebudziło, to zaraz nas może spotkać. Idziemy powoli. Idziemy na łoku. Mam nadzieję, że wszystko widzicie. Ja się boję po prostu odpalać pochodnie po tym, co mi napisaliście. Że mnie widać kiedy. Zaraz, może zrobimy... Możesz, kurwa. Spierdalamy stąd. Raczej żeśmy go obudzili. Nie wiem, czy ja tam chcę iść. Nie wiem, czy ja tutaj chcę iść. Słyszę płacz dziecka. Kurwa, jak się żem wystraszył.
Why are you doing this? Get away from me!
Dobra. Co tutaj się dzieje? Tutaj coś jest. Ja się boję po prostu, ja nie chcę iść tam dalej. Ręce mi się trzęsą jak galaretka. Okej. Krzesiwo.
Kawałek mięsa. Kolejne krzesiwo. Oj, kurwa! Spierdalamy. Spierdalamy stąd. Nie wiem, co to było. Nie wiem, co to było. Oj! Kurwa! Spierdalam stąd. Spierdalam, spierdalam, spierdalam. Bierz to, bierz to, bierz to. Nie ma mnie tu. Proszę cię. Nie wiesz, że tutaj jestem. Nie wiesz, że tutaj jestem. Nie wiesz, że tutaj jestem. Proszę cię. O Boże, kurwa. On tutaj stoi. Nie wiem, gdzie go słyszę. Czy po prawej, czy po lewej? Moje zmysły zaczęły wariować. Boję się. Tu go nie widzę. Okej. Tu go nie widać. Tu też go nie widać. Ja nie wiem, co ja mam zrobić dalej. Dajcie znać w komentarzach i powiedzcie mi, gdzie ja mam iść dalej z tym. O, ja paniki zaraz dostanę chyba. Nie, no dobra. Czy można zapisać grę w tym miejscu? Głupio mi kończyć odcinek po piętnastu minutach, ale szczerze powiedziawszy zaraz zawału dostanę. Nie wiem, dobra. Kończę. Sorry, że taki krótki odcinek. Kończę, bo nie jestem w stanie. Uff. Zaraz zawału dostanę. Dobra, dzięki wielkie za oglądanie. Zapraszam na kolejne odcinki. Mam nadzieję, że mi pomożecie, gdzie mam iść i co. Ja się uspokoję tylko, dobra? Dzięki wielkie. Na razie, cześć.